Nazywam się Żaneta Chełminiak, mam 24 lata, jestem studentką piątego roku biotechnologii na Uniwersytecie Rzeszowskim. Biotechnologia to jest bardzo ciekawy kierunek, bardzo przyszłościowy przede wszystkim, dający możliwości zdobycia fajnej pracy. Dowiadujemy się bardzo interesujących rzeczy na wielu polach tak naprawdę życia, bo biotechnologia taka jest.
Wciąż taki sam, nie mam już cierpliwości.
Przychodząc tutaj na studia, przeprowadzając się tak daleko, nie wyobrażałam sobie, żeby rezygnować z mojej największej pasji, jaką jest muzyka. Trafiłam do Centrum Sztuki Wokalnej w Rzeszowie i jakoś udało mi się połączyć moją pasję z nauką, gdzie tutaj na biotechnologii tej nauki jest dość sporo. Może nie byłam prymuską, ale uważam, że robiłam wszystko, co w mojej mocy, żeby to jakoś ze sobą połączyć i no udało się, jakoś mi to wszystko gra.
Piszę od nowa świat, dla ciebie nie ma miejsca w nim.
W tym roku właśnie odebrałyśmy wraz z dwiema moimi koleżankami z tego samego roku stypendium ministra za osiągnięcia naukowe, za publikację naukową. No z tego jestem bardzo dumna, bo ciężko na to pracowałyśmy. Myślę, że mogę mówić w imieniu moim i moich koleżanek. I jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczne, że profesor Koziorowski i doktor Sołek zaangażowali nas w tworzenie tej publikacji. Natomiast jeżeli chodzi o śpiewanie, no to ja cały czas się rozwijam. Dla mnie takim największym osiągnięciem jest to, że tworzę swoją muzykę, że występuję cały czas, piszę teksty, które później możemy fajnie zaaranżować z muzykami i to są moje dzieci, te moje piosenki, więc no, z nich jestem najbardziej dumna.
Tear me to pieces, skin and bone, halo, welcome home.